Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Oskar Mały Gospodarz. Dzisiaj pokażę Wam nowe nabytki oraz no, wybieg zdjąłem z góry, tu dla królików, ponieważ kupiłem nowe nabytki. Sorry, sorry za radio, jeżeli słyszycie, i za traktora, tylko po prostu jedzie tata, bo wywozimy obornik z płyty gnojowej. To jest samczyk rasy barana francuskiego. Czarny. Podoba mi się on, lecz on nie zostaje w mojej hodowli, tylko to jest dla wujka samczyk. Jeszcze jeden samczyk też jest dla wujka. Podoba mi się, ma ła- białe łapki i pod szyjką ma białe. Dobra, to jeszcze go wam z przodu pokażę. Bardzo ładny, mi się bardzo podoba. I może w przyszłości kupię takiego samczyka sobie czarnego. Dobra. Pokażę wam jeszcze tego samczyka. To też jest samczyk dla wujka. Jest to baran francuski srokacz. Bardzo mi się podoba. Ma białe łapki. Tu pod szyjką ma białe. Z przodu wam go pokażę. Ma, mi się bardzo on podoba. I, I myślę, że następnym samcem na następny rok e, kupię albo czarnego, e, no lub właśnie srokacza, bo na ten rok będzie właśnie, na rok dwa tysiące dwudziesty będzie baran francuski e, niebieski. E, dobra, pokażę wam teraz moje samiczki i później wam pokażę kojec i króliki, które w nim są. To jest samiczka rasy barana francuskiego niebieskiego. Wyciągnę sobie ją wam i ją pokażę. Dobra. Po, mi się ona bardzo podoba. Pasuje do samczyka rasy barana francuskiego niebieskiego. Nie uciekaj tam. Ładna jest. Ładny ma, ładną ma sierść. Sorry za kurę. Właś, właś. Tutaj jest kolejna samiczka barana francuskiego czarnego. Również ma białe łapki i pod szyjką ma białe. Nie, nie uciekajcie tam, tylko chodźcie, bo muszę was pokazać. Tak się ona prezentuje. Wiesz, ona nie jest ona za mała, nie jest ona za wielka. Myślę, że, że jeszcze z dwa miesiące i będę je krył.
Właśnie tym samczykiem rasy barana francuskiego niebieskiego, co wam przed chwilą pokazywałem, czyli tego. Jest to baran francuski czarny. One są chyba raczej z jednego miotu. Ona ma też białe pod szyjką i białe nóżki. No chodź się pokaż. Z przodu wygląda tak. Podobają mi się te samiczki. Dobra, tu wam jeszcze je pokażę. Przed chwilą im wlałem wodę, ale już nie mają, a więc muszę im zaraz znów wlać. Dobra, to pokażę wam teraz te samczyki. Są tu pięć samczyków, to znaczy sześć, ale tych małych pięć. I właśnie ten barana, baran francuski, madagaskarowy srokacz. Dobra. Te dwie samiczki szaleją. Złapałem właśnie, już się bawią. Dobra, tu są samiczki. Pokażę wam jeszcze tego samczyka raz. I one idą do mojego wujka. Tym też wlałem przed chwilą wodę, wsypałem trochę zboża. W ogóle jest, jest chyba dwunasta teraz. A jak wy będziecie ten odcinek oglądać, to będzie tak, nie wiem kiedy wrzucę, ale dzisiaj na pewno. I w ogóle te nowe nabytki, sorry za kurę. Kur nie za dużo zostało, bo tylko trzy bojlery. Reszta już została zabita, było trzydzieści kupionych. No, one mają cztery dni. U nas są te, nie cztery dni mają, tylko po prostu są u nas cztery dni. To ja już się z wami żegnam. W tym odcinku to już będzie ch- chyba wszystko. Do następnego. Cześć.